Kevlar na bicie, ziomal. Kevlar na bicie, ziomal. Teksty non stop, dziwki na bok, ja nie potrafię kochać, chyba taki mój los. Płakać będzie całą noc, ja skończyłem z nią. Napierdalam muzę, no bo umiem tylko to. Chuj mnie obchodzi jakieś pierdolenie ciot. Chuj mnie to boli, kurwa, kim oni są. Ej, zawsze byłem sam, kiedy kleiłem w kolejną noc, wiesz, ja i biały proch. Nie wiem jak żyję, wiesz, dla mnie to szok. Dookoła żmije, muszę zawijać stąd. Dzwonią do mnie tylko jak potrzebują coś. Wkurwiają mnie ludzie po kolei, mam ich dość. Dawno zrozumiałem, nikt nie czai moich zwrot. Wszystkie wasze ciosy i tak odbije mój blok. Zawsze na mnie patrzą, czuję na sobie ich wzrok. Mogą mi ojebać albo umyć mój skok. Tego, tego co zasiałem, zawsze będę zbierać plon. Jeszcze nie zacząłeś, ale lepiej już skończ. Wiem, że to już nie ja, co odbija lustro. Nawet ta jedyna się okaże kurwą. Nie, nie wiesz, jakie siano przejebałem na tym syfie. Ludzie zrobią dużo, jeśli tylko im posypiesz. Miną mi uczucia, nigdy nie przyjdzie porycie, ale nigdy mnie nie złamie całe to jebane życie. Teksty non stop, dziwki na bok, ja nie potrafię kochać, chyba taki mój los. Płakać będzie całą noc, ja skończyłem z nią. Napierdalam muzę, no bo umiem tylko to. Chuj mnie obchodzi jakieś pierdolenie ciot. Chuj mnie to boli, kurwa, kim oni są. Ej, zawsze byłem sam, kiedy kleiłem w kolejną noc, wiesz, ja i biały proch. Nie wiem jak żyję, wiesz, dla mnie to szok. Dookoła żmije, muszę zawijać stąd. Dzwonią do mnie tylko jak potrzebują coś. Wkurwiają mnie ludzie po kolei, mam ich dość. Dawno zrozumiałem, nikt nie czai moich zwrot. Wszystkie wasze ciosy i tak odbije mój blok. Zawsze na mnie patrzą, czuję na sobie ich wzrok. Mogą mi ojebać albo umyć mój skok. Tego, tego co zasiałem, zawsze będę zbierać plon. Jeszcze nie zacząłeś, ale lepiej już skończ. Wiem, że to już nie ja, co odbija lustro. Nawet ta jedyna się okaże kurwą. Nie wiesz, nie wiesz, jakie siano przejebałem na tym syfie. Ludzie zrobią dużo, jeśli tylko im posypiesz. Miną mi uczucia, nigdy nie przyjdzie porycie, ale nigdy mnie nie złamie całe to jebane życie.